Dzisiaj pokażę wam trzytygodniowe króliki i kilka informacji. No, tu mamy 7 królików. Sorry, że tak mnie długo nie było, ale nie mogłam nagrywać. No i tu mamy 7 małych króliczków. 3-tygodniowych. I jeszcze kilka informacji. Ta szara samica mi się wykociła, tam widzicie. I już je do klatki wsadziłam, o tutaj jest. Wygłaszczę sobie rękę i... Dobra, zakryjemy, żeby nie uciekła. No i tutaj. Nie wiem, czy coś odpadło, czy nie, ale tak, dobra. Pierwszy. Już mają sierść. Są owłosione. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I mamy 8 małych króliczków. Było 9, ale jeden był nieżywy. Zasadzimy ich. Jak wariuje. Nic. No. To może wsadzimy ich mamę do klatki. Tutaj mamy. To jest jako pierwiastka. I to jej pierwszy wykot. Zamknę ją. I tej samicy też będzie pierwszy wykot. Dzisiaj jako będę sprzątać u królików, dlatego im nie ścielałam na razie. I może będę sprzątać. No. Takie malutkie. I pokażę wam ojca tych małych królików. To jest ten. Oto samczyk. I jeszcze mi ten samczyk zakocił dwie samiczki. Tą samiczkę zakocił mi. I ona ma na termin 25 kwietnia. A ta też ma 25 kwietnia. Mam nadzieję, że się wykocą. I ten. Wody muszę nalać królikom. Nie mają. Jest słodkie. To one mają 3 tygodnie. I piszcie w komentarzach pytania na Q&A. No i subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Na razie.